Przed nami 809 odcinek serialu Dziedzictwo, w którym emocje sięgną zenitu. Podczas gdy Nana będzie próbowała zniechęcić do siebie Yamana, on podejmie desperacką walkę o jej uczucia. Tymczasem Ayse i Ferit podejmą nagłą decyzję o ślubie, nie wiedząc, że mroczny sekret, który zna Czarna, może zniszczyć ich szczęście na zawsze. Emocje w serialu Dziedzictwo sięgają zenitu, a ostatni odcinek dostarczył fanom kolejnej dawki dramatycznych zwrotów akcji i romantycznych uniesień. Yaman znalazł sposób, by spędzić czas z Naną sam na sam, a ich wspólne chwile, mimo jej nieprzejednanej postawy, wyraźnie ich do siebie zbliżyły. Tymczasem Ferit i Ayse robili wszystko, by się nawzajem uszczęśliwić, a kulminacją tych starań stały się oświadczyny Ferita po tym, jak Ayse wyjawiła Korejowi prawdę o jego chorobie. Nie zabrakło również sprytnych intryg, ponieważ Neze przypadkiem odkryła, że Folken tylko udaje, że ma dziewczynę. Z kolei Idris, chcąc zaimponować Ainer, zaaranżował napaść, z której sam ją uratował. Po tak intensywnych wydarzeniach pozostaje jedno pytanie, czym jeszcze zaskoczy? Nana szybko demaskuje sprytny plan Yamana, orientując się, że upozorował on awarię samochodu. Bez trudu naprawia pojazd i oboje wracają do rezydencji, gdzie napięcie między nimi wciąż rośnie. Kobieta jest zdeterminowana, by skutecznie zniechęcić do siebie Yamana, ten jednak nie zamierza się poddawać i planuje walczyć o ich relacje. Ich ciągłe kłótnie zauważa Akca, która postanawia interweniować i wziąć sprawy w swoje ręce. W międzyczasie Ayse przeżywa chwilę wielkiej radości, przyjmując oświadczyny Ferita i decydując się na ślub już następnego dnia. Jednak ich szczęście budzi niepokój Czarnej, która uważa, że para powinna poznać całą prawdę. Z kolei Neze nabiera podejrzeń, że Folken oszukał ją w kwestii swojej rzekomej nowej dziewczyny i próbuje. Dziedzictwo odcinek 809 kiedy, gdzie i o której emisja? Wielu widzów z niecierpliwością czeka na rozwój wydarzeń w swojej ulubionej tureckiej produkcji. Nadchodzący odcinek zapowiada się niezwykle emocjonująco i z pewnością przyniesie odpowiedzi na niektóre z nurtujących pytań. Na szczęście fani serialu nie będą musieli długo czekać, by poznać dalsze losy swoich ulubionych bohaterów. Premierowa emisja 809 odcinka serialu Dziedzictwo odbędzie się we wtorek, 20 stycznia 2026 roku, o godzinie 16:05 na antenie stacji TV Scoop Pierwsza Dziedzictwo, opis serialu i obsada. Dziedzictwo to turecki serial, który od lat podbija serca polskiej publiczności, serwując widzom potężną dawkę emocji, miłości i rodzinnych intryg. Opowieść, która początkowo skupiała się na losach Zejer, Yamana i małego Yusufa, z czasem ewoluowała, wprowadzając nowe, fascynujące postacie i wątki.
Po tragicznych wydarzeniach i zmianach w fabule, historia wciąż trzyma w napięciu, śledząc dalsze losy bohaterów, którzy muszą mierzyć się z przeciwnościami losu. Sukces produkcji to zasługa nie tylko wciągającej fabuły, ale również znakomitej gry aktorskiej. Obsada tego serialu